Jest akt oskarżenia dla byłego zawodnika KSW Daniela R., pseudonim Rutek. Utytułowanemu gwieździe polskiego MMA grozi nawet 20 lat więzienia. Sprawa trafiła do Sądu Okręgowego w Gliwicach. Według prokuratury Rutek wraz z czterema innymi mężczyznami, w tym byłym dziennikarzem Jackiem B., dokonał brutalnego rozboju w Zabrzu. Na parkingu centrum handlowego mieli sterroryzować właściciela centrum medycznego, grożąc mu nożem i przedmiotem przypominającym broń, a następnie zmusić go do przelania blisko miliona złotych. Daniel R. został zatrzymany w sierpniu 2024 roku, zaledwie 3 tygodnie przed swoją walką wieczoru. Od ponad roku przebywa w areszcie, a sąd przedłużył jego zatrzymanie aż do 30 listopada 2025 roku. Obrońcy zawodnika kwestionują jednak materiał dowodowy, twierdząc, że prokuratura opiera zarzuty wyłącznie na zeznaniach pokrzywdzonego, nie mając nagrań dokumentujących całe zdarzenie. Czy to koniec wielkiej kariery? O tym zdecyduje sąd.